Już Ukraińcy podnoszą w Polsce głowy. Właśnie żądają zmian nazw ulic w Janowie Lubelskim i w Hrubieszowie. W Janowie chcą usunąć nazwę Zenona Jachymiaka, pseudonim Wiktor, dowódcy, znakomitego dowódcy Armii Krajowej, a w Hrubieszowie Stanisława Basaja, pseudonim Ryś, dowódcy batalionów chłopskich, zarzucając im rzekome mordy na ludności cywilnej Ukrainy. Po Wołyniu, po tym wszystkim, co mordercy ukraińscy wyczyniali w czasie II wojny światowej, oni mają czelność chcieć zmieniać nazwy ulic w Polsce, podczas gdy na Ukrainie w każdym mieście jest ulica takich rzezimieszków jak Bandera i Szuchewicz. To daje do zastanowienia. Być może to ostatni dzwonek, żeby coś zacząć działać. Zobaczymy, czy uda się ta zmiana. Formalnie chcą jej obywatele RP, ale dołączył się do tego ukraiński publicysta, niejaki Isajew, kochający inaczej. Zapraszam na komentarz.